Siemano widzowie, z tej strony ELzard, witam na kolejnym odcinku z Case Huga. Dzisiaj sobie zrobimy od jakichś, myślę, no dyszki do kosy, coś można tutaj pokminić. Do wygrania są dwie w sumie M4, M4 Zaurus, to trzeba zrobić, żeby jedną z nich wygrać. Łapka w górę, sobie komentarz i kodzik ELzard musi być wpisany. Z kodzikiem ELzard macie dolara na start, 20% przy każdym doładowaniu. Dodatkowo możecie u mnie zgarniać skinki w giveawayach. Przy wpłacie za minimum 2 dolce z moim kodzikiem możecie wygrywać, więc zapraszam do wbijania, będzie tych konkursów więcej. Jakieś macie tu eventy i co, link do strony w opisie, komentarzyk powiem jaki trzeba napisać, a my chyba przechodzimy do naszego wyzwania od dyszki. Popróbujemy dzisiaj coś mocarnego zrobić. Więc jedźmy z tym, bez przedłużania. 10 ziko. Let's go. Dajmy sobie jakieś digle, uspy. <coughs> W sumie nie mogę tak lecieć, bo w sumie 10 ziko to się zaraz kończy. Możemy sobie dać na przykład digle i do tego dołożyć waviki i jakieś dwie tanie skrzynki. W sumie to mamy budżet zapełniony. No dobra, no polećmy tak. 4 osoby, normalny tryb, bez żadnego underdoga. Dajmy sobie tutaj bociki i jedziemy z tym. Jedziemy z tym. Mam nadzieję, że coś tutaj nam fajnego wejdzie dzisiaj i że będzie mocna bitwa przede wszystkim. Dobra, zobaczmy. Oj, chyba GG, bo pierwsza skrzynka nie oddała. To ogólnie z tej bitwy nic dużego nie będzie, bo to najdroższa skrzynka, więc tak to często wygląda, jak nie odda pierwsza. No, dla bota fajna. To będzie spoko skrzynka, dla nas mniej. Spoko bitwa, spoko skrzynka też w sumie. No okej, no ale bez szału, bez szału, nie, nie. Digle usuniemy, waviki sobie damy, może trzy te waviki tutaj nam oddawały. I coś jeszcze nas stać, tutaj za jakieś 50 centów około. I samo dołóżmy, dobra. Coś takiego, 4 osoby i lecimy dalej. Dodajmy sobie tyle sobie bociki. Nie będziemy czekać na graczy i jedziemy. Żeby wygrać dzisiaj, widzowie, skinka, trzeba napisać komentarz naklejka, żeby zgarniać skina, więc o to co zachęcam i jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Let's go. Okej. No, jest spoko, jest spoko. Potrzebujemy czegoś mocniejszego, potrzebujemy czegoś mocniejszego. Kurde no, ale dobra bitwa też, ile tutaj? 8 dolarków, no to lepsza niż poprzednia. Lepsza niż poprzednia, no ale nie będziemy coraz tego męczyć. Damy sobie może dwa waviki. I coś droższego znowu, czekajcie. Tylko co? Tylko co? Tung tung, tung tung korci, ale powiedziałbym teraz jakoś inaczej, żeby nie mieć tego tung tunga zawsze. Dobra, dajmy sobie USP-ki może. Dwa waviki, USP-ki, czterech, klasyczna. No ten cel kosa, no fajnie by było zdobyć, tak? Fajnie by było zdobyć. Jakby siadło. Też widzicie, zagranie na stole dostajemy te diamenciki. Też spoko opcja. Je możemy wymieniać na nagrody.
Więc fajne, fajne to jest. Oj tak, wreszcie, chociaż kurczę, Botnope też dostał. Oby coś lepszego nam poleciało. Oj, to samo, to samo. Okej. I USP-ki jeszcze, USP-ki, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. Nie dobrze, ej, myślałem, że to będzie droższe. 8,60, ładna bitwa, ej. Jeszcze raz bym nią poleciał, bo ładnie dała, więc jeszcze raz mam spróbować. W ogóle ładne wygrane z tej bitwy lecą, więc no spróbujmy jeszcze raz. No kurczę, ta kosa na wyciągnięcie ręki, no fajnie byłoby ją sięgnąć, tak? Jakby poleciała, fajnie by było. Okej, get smoked. Get smoked. Okej, door stack. Wiadomo, popularny mem. Oj, no nie, nie, to nie siedzi. To nie może wejść. Dwie koronki. U nas te USP. O, jeszcze Print Stream poleciał. O kurwa, ale wygrana. Ty, no powiem wam, że to wygrana na jakieś glowsy, nie? No dobra, dajmy sobie jeszcze szansę. Ale no dzisiaj coś chyba nie ten dzień. Dzisiaj coś chyba nie ten dzień. Dzisiaj nam jakoś nie chce dać. Dzisiaj nie chce jakoś dać, super. I co, i dolarek? Taka bitwa, trzy skrzynki, w sumie trzy mocne skrzynie, nie? Dobra, no jedźmy, no jedźmy, no próbujmy. Tak coś dzisiaj jakoś nie chce wejść. Więc spróbujmy jeszcze tak w takim razie. Może tak się uda. Zobaczymy. Okej, ładny drop. Tu mógł być lepszy. I tung, tung, tung. No, mamy to, mamy to. 6,40. Wreszcie jakaś wygrana. I nie najgorsza wygrana. Już tutaj coś tutaj jest z budżetu. Ale no, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Wiecie co? Za 6,40 poleciałbym. Ile ten inspektor kosztował? To skrzynka. Inspektor. Pyk. I pyk. Niech będzie coś takiego. Cztery osoby, lećmy, ryzykujmy i spróbujmy dalej. No z tego mogłaby być już kosa, nie? Jakby coś dobrego poleciało. Zawsze może się trafić. Zapraszam was też na inne odcinki z Casehuga, tam też możecie wygrywać skinki, więc wbijajcie, widzowie. Oho, o, jakie tu są dropy. Dobra, jaka bitwa. No, nie, niestety nie. W ogóle bitwa 40 dolców, nie? Ale dobra bitwa to była. Ej, powiem, polecam wam te inspektory. I to ten skrzynka też oddała. No cóż, widzowie, to było dzisiaj tyle. Stawcie subika, życzę miłego dnia. Cześć, cześć.